Pierwszą zagraj już do, do Michała.
Ty! Sam Beniu!
Już. Atak, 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 atak!
Daj mu na wybicie,
Panowie!
Brawo! Tyłem do grania, spokojnie! Brawo!
Atak, atak! Ale nie! Ziomal, kupuję cię!
Brawo,
Dawaj!
Jeden, jeden!
Jebnął.
Jeszcze! Tak! Chodź, Michał!
Dawaj!
Pali!
Hej! Chodź!
Kurwa tak.
Plecy! Chodź, Didi!
To była gra wewnętrzna, ale chłopcy są na tyle umotywowani, wiedzą o co, o, o co ten klub walczy, o co wszyscy gramy, o awans. Sparing wy, wypadł, zwłaszcza w pierwszej połowie, dobrze. W drugiej połowie już tam trochę siły opadli i, i, i widać było rozluźnienie, ale ze sparingu, z gry wewnętrznej jestem zadowolony, zwłaszcza z tego, że, że wszyscy chłopacy pograli, wszyscy tam pilnujemy tego, żeby byli w formie i, i zdrowie im dopisywało.
Mm, Za tydzień pierwszy mecz ligowy do Barlinka jedziemy po jaki wynik?
Po zwycięstwo, tylko zwycięstwo nas interesuje w meczu z Barlinkiem. E, powiem, jedziemy już w piątek, e, dzień wcześniej przed meczem. Wszystko zrobimy, żeby ten mecz wygrać.